Siemano wszystkim, witam w nowym roku. E, udało mi się zakupić trzy z czterech planowanych spółek, dlatego też wypada zrobić update portfela i zaprezentować te spółki dla Was i powiedzieć, dlaczego wybrałem takie, a nie inne. E, więc zanim zaczniemy, przypominam, to nie jest porada inwestycyjna i tylko i wyłącznie moje zdanie, nie należy tego kopiować. Także zaczynamy. Dobra, dzisiaj nie chcę Was trzymać długo w niepewności, bo nie mam za dużo ciekawego do powiedzenia nic, ale po prostu nie wiem, kiedy bym wrzucił odcinek z tym update'em jakimś ciekawszym i nie chcę, żeby po prostu te wiadomości się przedawniły. Dlatego też lecimy bez zbędnych ceregieli. Tak się prezentuje obecnie portfel, a trzema nowymi spółkami są InPost w ilości jedenastu sztuk, Waste Management w ilości dwóch sztuk i mam nadzieję, że dobrze wymawiam, Xpeng w ilości dwudziestu jeden sztuk. No to na podium niezmiennie Fortinet zajmujący prawie trzydzieści siedem procent portfela, później Bayern niewiele powyżej siedemnastu procent i I O N G w ilości dziesięć procent. Reszta to powiedziałbym, że są to jakieś okruchy, ale takie okruchy chcę na chwilę obecną mieć, bo pokazuje to spore zdywersyfikowanie portfela i tak na razie to sobie widzę. Następny slajd, tabelka bardziej obrazująca wszystkie wartości i no po prostu wszystko jest zaprezentowane w tabelce. Jeśli ktoś lubi, to polecam sobie po prostu to zatrzymać wideo i przejrzeć bez mojego zbędnego gadania. E, co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? No to największą zmianą wartości e, od czasu tego podsumowania e, na koniec tego, tamtego roku e, to doszło w e, Ionku. E, też nie wiem, czy dobrze go wymawiam, ale do tego przejdę po prostu później. To tak to po prostu wygląda tutaj w, tak w tabelce. Te moje całe portfolio i tutaj obecne wartości. Do złotówki oczywiście. Kolejne zdjęcie jest zapożyczone ode mnie samego. W sensie ja go nie robiłem, ale po prostu został tam po ostatnim którymś filmie, gdzie było właśnie to, te wybory U S A, no to w trakcie jak one się odbywały, to to mi zostało i uznałem, że teraz jeszcze zostawię to, no bo na dzień dzisiejszy mamy dwunastego stycznia, czyli w sumie za osiem dni prezydenturę w Stanach przejmuje Trump, co ma w sumie spore znaczenie, jeśli chodzi o krypto, ale też i o akcje zwykłe, no bo y, gdzieś tam historycznie Te lata, e, kiedy był nowy prezydent w Stanach Zjednoczonych, miały spore znaczenie, jeśli chodzi o wzrosty czy spadki poszczególnych e, sektorów. Dlatego też chciałem to wypointować tak trochę dla nas, żebyśmy o tym pamiętali i obserwowali bacznie, co się będzie działo w najbliższych paru miesiącach. Ci, co są powracającymi e, słuchaczami slash widzami, e, no to pewnie wiedzą, że mam spory sentyment do tego slajdu, bo daję go, jeśli chodzi o ten rachunek I K E, e, zawsze, czyli po prostu e, wartość portfela do sumy wpłat i widzimy, że e, nie jest to najlepszy słupek, jaki się nam wylosował, e, ale też nie ma co się martwić, no może po prostu zawsze po wzrostach musi być lekka korekta. Nie ma e, ciągłych wzrostów, to nie jest po prostu, nawet w naturze tak nie jest, że idziemy cały czas w górę i nigdy się nawet nie cofamy. E, spowodowane jest to tym ajonkiem i w sumie chyba tam trzydziestosześcioprocentowym spadkiem e, podczas jednej sesji, e, spowodowane przez to, że e, między innymi oczywiście, że mm, C E O e, Nvidii powiedział, że komputery kwantowe e, mają przed sobą jeszcze długą drogę i na pewno to nie będzie e, w okresie jakichś paru lat, ale bardziej um, droga będzie opiewać w okolicach gdzieś tam dziesięciu lat. To spowodowało e, negatywny sentyment inwestorów i pewnie też sprzedaż po prostu tego ajonka. Mm, nie jestem na niego zły, no bo on i tak finalnie e, wygenerował mi e, niezrealizowany zysk, co najważniejsze, z podkreśleniem na niezrealizowany. E, nie martwi mnie to, zobaczymy to, e, jak będzie sobie spółka dawać radę e, w obecnych paru miesiącach i ewentualnie wtedy będziemy myśleć. Następny slajdzik, czyli po prostu lepiej zobrazowany rzut na portfel. Na zielono niezrealizowany zysk z akcji, na czerwono niezre-, niezrealizowana strata na akcji też. I tutaj mamy jeszcze dodatkowe e, Kolumnę, dodatkową kolumnę na dywidendy i do spółki nowej dywidendowej dochodzi Nike. Nie jest to jakiś tam główny walor, tak jak mówię wielokrotnie, który definiuje to, czy spółka zostanie, czy nie. Nie patrzę dywidendowo za bardzo na te spółki, no bo hmm, opływam po prostu na niedużych kwotach i żeby ta dywidenda na chwilę obecną była jakaś taka satysfakcjonująca, no będzie po prostu ciężkie do zrealizowania, dlatego też to nie jest moim głównym celem przy wyborze spółki, no bo po prostu to w moim odczuciu nie ma sensu, tak? I co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No widzimy, że na chwilę obecną na te wszystkie spółki pięć spółek przynosi e, stratę niezrealizowaną. No najbardziej dotkliwy to jest ten stale Bayern i on chyba będzie jeszcze tutaj u mnie długo dominował i taką mam trochę też nadzieję, no bo na, na chwilę obecną nawet nie myślę o tym, żeby się go pozbyć i jestem dalej go pewien. Dobra, czas zło- złożyć Wam zeznanie, dlaczego wybrałem te spółki, a nie inne. E, no, InPost skusił mnie do siebie z paru powodów, ale takim jednym z powodów, które nie ma większych spółek, no to po prostu jest to polska perełka, która podbija świat i chcę pomóc jej podbijać go po prostu. Jako lokalny patriota będę po prostu szczęśliwy, jak będę powiedzmy gdzieś na wakacjach albo za granicą i będę widział te polskie nasze firmy przejmujące po prostu kapitał zagraniczny i dobrze prosperujące na obcej ziemi. I to jest jak najbardziej spoko, ale no to nie jest głównym walorem, który decyduje przy inwestowaniu swoich pieniędzy. No, jest to na pewno ta innowacyjność InPostu i takie świeże spojrzenie na sprawę logistyczną, tak jak ostatnia rzecz, która mi się bardzo spodobała, jaką jest właśnie możliwość nadania paczki po prostu z Polski, powiedzmy do Hiszpanii i jedziemy tam na wakacje, to nadajemy po prostu na przykład nasze ciuchy paczkomatem, bo wychodzi to o wiele taniej, jak po prostu wykupienie walizki w dwie strony. No i to jest takie trochę inne spojrzenie na tą starą branżę, powiedzmy logistyczną.
Podoba mi się to, że są tam świeże pomysły, dalsza, dalsza chęć rozwoju. To był na, przy-, na pewno ten walor. Kolejnym walorem to są paczkomaty. Kolejne też, powiedzmy, no u nas to nie jest już jakieś najświeższe rozwiązanie, ale w Europie uważam, że dalej jest to jakaś świeżynka. I teraz jak jestem po tym okresie świątecznym, w którym musiałem zrobić wiele więcej, jak robię regularnie jakichś zamówień, to musiałem skorzystać po prostu z obsługi tej kurierskiej. To zobaczyłem po prostu, jak nieskuteczne po prostu jest to w czasie jakiegoś zwiększonego wolumenu i no jakie to po prostu jest wadliwe, no wiecie, jeśli ciężko jest mi się dogadać z kurierem, żeby on po prostu przyjechał w takiej godzinie, jak mi to odpowiada, albo żebym ja był w domu w takiej, jak mu to odpowiada, no jest to dosyć problematyczne w momencie, kiedy on ma taką ilość paczek, że nie jest pewnie jej w stanie przerobić przez cały dzień, to jeszcze musi się dostosowywać. To jest mega problematyczne, rozumiem problem tej strony, no ale to dalej nie usprawiedliwia firmy, jaka, jak ona zostawia klienta i powiedzmy pracownika w takim punkcie. InPost właśnie wychodzi na, na naszą korzyść, powiedzmy, jako klienci, czyli że jesteśmy tacy trochę mniej zależni właśnie od tego czynnika, że musimy się umówić z kimś, bo po prostu wystarczy, że podejdziemy do paczki, o której godzinie chcemy i w jakiej porze dnia i po prostu możemy albo nadać tą paczkę, albo odebrać, co uważam, że na dzisiejsze czasy jest genialne, bo dzisiaj ludzie, jednym z walorów, których moim zdaniem ludzie chcą, to jest elastyczność, a InPost tą elastyczność właśnie dostarcza. Kolejny kandydat, czyli Waste Management, firma po prostu zajmująca się niczym innym jak wywozem i segregacją śmieci, też spalarnią, ale głównie chodzi o ten wywóz śmieci w Stanach Zjednoczonych oczywiście. Nie ma co tutaj dużo mówić. My jako ludzie będziemy zawsze generować śmieci i nieczystości, i będziemy chcieli się tego pozbyć. I musi być po prostu ktoś, kto się tym zajmie. Możemy zmniejszyć tą ilość generowanych śmieci i brudu, ale no nigdy go nie zmniejszymy do zera. Przynajmniej w niedalekiej przyszłości, czy dalekiej nawet w, mówimy o zakresie pięćdziesięciu lat. No już dalej to mnie nie będzie raczej interesować, dlatego też uważam, że to jest spoko taki bezpieczny wybór, który jeśli firma będzie dobrze oczywiście prosperować, to będzie przynosić jakiś tam stały zwrot po prostu z zainwestowanej pieniędzy, zainwestowanych pieniędzy po prostu. To może tłumaczyć mój trochę nudniejszy wybór, jakim jest Waste Management, no bo kolejną spółką do zakupu był Xpeng. Xpeng to po prostu chińska firma produkująca samochody elektryczne i obecnie stara się podbić Amerykę, jak i Europę. Uważam, że branża jest świeża, jest bardzo płynna i dynamiczna. Dużo się tam zmienia. No pewnie ci, co śledzą trochę rynek motoryzacji, no to wiedzą, że Europa, jak i Stany starają się walczyć z tą konkurencyjnością własnych marek, no bo po prostu te chińskie samochody są bardzo tanie i no nie są w stanie e, e, firmy amerykańskie czy też europejskie nie byłyby po prostu w stanie konkurować z tak niską ceną, dlatego też nakładane są różnego rodzaju cła. Mm. Zobaczymy, jak to będzie afektować właśnie na takie firmy jak Xpeng. Z tego, co oglądałem ich produkty w internecie, samochody relatywnie do ceny wydają się naprawdę przyjemne. Wiadomo, ta jakość nie jest pewnie jakaś najlepsza i jeśli mówimy o jakiejś tam długowieczności, też pewnie nie, nie będzie gdzieś tam dobiegać jeszcze tym samochodom europejskim, ale no kiedyś to samo mówiono o Koreańczykach, o takiej na przykład Kii. Dzisiaj uważam, że samochody tej marki albo Hyundai poszły mega do przodu i naprawdę nie mają czego się wstydzić, jeśli chodzi o jakość.
w stosunku do ceny. Dlatego też zobaczymy, jak sobie poradzi samochód chiński. Co prawda one są full elektryczne. A dlaczego Xpeng? Ano dlatego, że jeszcze dobrym walorem dla niego był takim zabezpieczeniem trochę może powiedzmy, jest to, że on pracuje wraz z Volkswagenem, grupą Volkswagen znajdującą się w Chinach nad tutaj ładowarkami elektrycznymi do właśnie samochodów, które mają być rzekomo najszybsze. Dlatego też mam nadzieję, że część zysków pojawi się właśnie między innymi z stawiania taki, takowych ładowarek i po prostu e, rozprzestrzeniania się ich na globie, bo jeśli będą najlepsi, no to na pewno będą na to też klienci. I tak oto docieramy do końca. Pierwszy materiał w nowym roku. Ci, co zostali i wytrwali do teraz, wielkie dzięki i zostawcie coś w, w tym w komentarzach, bo wątpię, żeby było was dużo. I po prostu mnie ciekawi, czy ktoś wytrwał i teraz do tego momentu jeszcze mnie słucha. Trochę może muliłem dzisiaj, ale musicie mi wybaczyć. Na chwilę obecną, teraz jak to mówię, to jest piąta rano. Uznałem, że po prostu nie chce mi się spać i no to w takim razie nagram sobie ten odcinek, ale nie wiedziałem, że po prostu zupdate'owanie wszystkich danych i slajdów zajmie mi aż tyle. No i po prostu się to trochę przeciągnęło, no i teraz jest piąta rano i trochę mnie zmuliło, no ale mówię, że jak już zacząłem, no to, no to dokończę już to robić. I no i może trochę po prostu e, prze, przesadziłem. Teraz to przesadziłem, no. Ale dzięki wielkie wszystkim, co wytrwali. E, słyszymy się w następnym materiale. Nara.